Roku jesteśmy gościnnie u Was. Ma ono na celu przede wszystkim pokazać, jak bezpiecznie zachować.
To są trzy znaki takie w pionie, to są G jeden A, G jeden B i G jeden C, które mówią nam o zbliżaniu się do przejazdu kolejowego. Dodatkowo na tym przejeździe jest jeszcze sygnalizacja. Nie, nie zawsze taka sygnalizacja jedzie na każdym przejeździe kategorii A, ale na tym
Musimy stać i czekać, aż pociąg przejedzie. Tutaj jest jeszcze dodatkowo widzicie taki skrzyżowany znak, to jest krzyż Świętego Andrzeja, który na wszystkich przejazdach bez zabezpieczeń rogatkowych jest obowiązuje, nas obowiązuje. I to jest, tu jest przykład krzyż Świętego Andrzeja na przejazdu.
Zaczekajcie, zaczekajcie. Najpierw pieski macie.
Nie, nie, nie dziękuję, jeszcze nie będę podkładać śniadania.
Tak, ale jakbyś szła, to mi powiedz, dobra? To mi puść dzwonka, a jeśli byś nie szła, to nie idź.
Następne ćwiczenie, chodzenie psa przy nodze bez smyczy. Na wprost marsz. Zdarza się i tak. Tył zwrot. Tył zwrot. Siad.
Cicho.
Ja już uciekam, Rafał.
Dobra, dobra. Andrzej z tym radiowozie tam.
Czy później te dzieci puszczą?
Nie, może nie, niech się tam siedzą potem. Tak, no dobra, no to, to zobaczymy jak się da. No nie, niech tam siedzą, bo to no niech się...
Proszę iść stąd.
Gazi tupie! Szkoda, że tam nie ma tego paliwa. Jeszcze raz! Jeszcze raz! Wjechał, wjechała! Tylko ty mamy tak, zresztą biła szkoda, że tam nie ma paliwa. A nie! Nie słuchała. Jeszcze raz będzie!
Raz, raz, raz. Drodzy widzowie, w tym momencie... Raz, raz, raz. W tym momencie na miejsce przyjechała straż pożarna, która została powiadomiona o wypadku samochodowym i kolejowym, w którym uczestniczyła lokomotywa i samochód. W osobie są dwie, w samochodzie przebywają dwie poszkodowane osoby. Strażacy przed przystąpieniem do działań ratowniczych zabezpieczyli miejsce zdarzenia, to znaczy powiadomili kolej o wypadku. Nie dopuszczają do y, okolice samochodu, nie dopuszczają osób postronnych. W tym momencie strażacy uwalniają, ewakuują jedną z poszkodowanych osób, zabezpieczoną kołnierzem y, ortopedycznym. Przed przystąpieniem do działań również od, odłączony został prąd z trakcji elektrycznej. Jak widzimy, w tym momencie została ewakuowana jedna osoba z wraku samochodu. Na miejsce, jak już wiadomo, mi przyjechała karetka pogotowia, zespół ratownictwa medycznego. W tym momencie jedna z tych osób jest przekazywana pogotowiu ratunkowemu.
Jedna z osób jest tak zakleszczona, że strażacy nie mogą jej wydobyć yy, bez użycia sprzętu hydraulicznego. Konieczne jest pocięcie samochodu i bezpieczna ewakuacja osoby. Osoba poszkodowana ma zakleszczone nogi i jest przygnieciona energii elektrycznej. Jak wiadomo, iskrzący akumulator może zapalić płyny y, eksploatacyjne samochodu, takie jak paliwo czy smary. Może wybuchnąć y, pożar. Dlatego też strażacy muszą zabezpieczyć akumulator i odciąć od niego źródło prądu. Samo przecinanie konstrukcji pojazdu odbywa się po dokładnym ustabilizowaniu samochodu. Takiej stabilizacji możemy dokonać na kilka sposobów. Strażacy są przygotowani, mają kliny stabilizacyjne specjalnie uprofilowane, ale jedną z najprostszych metod jest po prostu spuszczenie powietrza z kół. Tutaj obserwujemy bardzo komfortową sytuację, oczywiście w cudzysłowie, dla pracy ratowników. Samochód stoi na własnym podwoziu. Niejednokrotnie samochód, który uległ zderzeniu z pociągiem, jest przygnieciony tym pociągiem, znajduje się pod kołami pociągu. Wtedy jest konieczne nawet podnoszenie jednego z wagonów. Nasi strażacy mają sprzęt potrzebny do takich czynności. Nasze działania byłyby mało skuteczne, gdyby nie towarzyszyły nam inne służby, które działają również przy tego typu zdarzeniach. Mam tu na myśli policję, która natychmiast jest alarmowana, czy to przez dyspozytora Straży Pożarnej, czy my sami niejednokrotnie jesteśmy alarmowani przez dyspozytorów policji. Również na miejsce przybyła już służba kolei, która odłączyła, tak jak powiedziałem, prąd, zabezpiecza torowisko, informuje pociągi, kierowników pociągów jadących o zdarzeniu i zatrzymuje je. Ratownicy po ciężkiej pracy i silnej deformacji samochodu, cięciu elementów, yy, będą teraz uwalniać drugą osobę. Osoba ta zabezpieczana jest przez jednego... Osoba ta zabezpieczana jest przez jednego z ratowników już od samego początku, kiedy przed przystąpieniem do działań ratowniczych ratownik wszedł z tyłu na siedzenie i zabezpieczał obie osoby. Ten ratownik, nie wiem czy Państwo zauważyli,